Hej, tu Kasia, czyli pani z TikToka. Witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z unboxingiem, ale takim niezwykłym, nie takim jak zawsze, ponieważ mam dzisiaj tutaj dwa pakiety. Pakiety te są z tej samej hurtowni. Kosztowały one tyle samo, także porównajmy, bo wielokrotnie zdarza się tak, że właśnie jeden pakiet jest lepszy od drugiego i tak dalej. Czasami się trafi pakiet, który jest po prostu całkowicie nie taki, jakbym chciała, a czasami jest pakiet taki, że po prostu mnie mocno zaskoczy. Tutaj ceny tych pakietów to są takie ceny średnie. Nie są to najdroższe pakiety, jakie kupuję, ale też to nie są pakiety najtańsze. Dlatego porównamy sobie, który jest lepszy. Ocenimy sobie tutaj. Może nie będę wszystkiego pokazywać po prostu jak leci, bo ten film zająłby bardzo dużo czasu, więc będę wybierać takie rzeczy, które moim zdaniem są fajne i sprawdzimy, w którym pakiecie takich właśnie fajnych rzeczy było więcej. Także zaczynamy. Ja zaczynam wyciągać z tego tutaj po mojej lewej stronie. Ja tutaj, przyznam się Wam, zerknęłam wcześniej, co tutaj możemy znaleźć przy wybieraniu po prostu tego pakietu, ponieważ mam tych pakietów no kilkanaście obecnie na stanie i tutaj to zwróciło moją uwagę, a konkretnie zwróciło uwagę tutaj to takie naszycie, taka naszywka. Jest to kurtka dziecięca Tommy Hilfiger. O, ona jest, no moim zdaniem, <clears throat> oryginalna. Jest ona na 24 miesiące. Tutaj jest metka, nie wiem, czy ją będzie widać. Bardzo fajna. Bardzo fajna kurteczka. Ja daję ją tutaj jako rzecz fajną. I szukamy dalej. Tutaj jest taki golf z takim czokerem. Może taki sweter z czokerem bardziej. Wygląda trochę jak golf. Moim zdaniem całkiem spoko. Taki fajny. Także daję do rzeczy fajnych. Bo słuchajcie, <clears throat> rzeczy fajne to nie tylko rzeczy firmowe, ale także po prostu rzeczy ładne, tak? Wczoraj akurat na transmisji udało się zdobyć, znaleźć dwie kurtki. Jedna kurtka była z Pumy, druga była z Michaela Korsa. <clears throat> No i To były takie fajne łupy. Tu jest spódniczka. Ona jest taka sweterkowa, taka dzianinowa. Mi się wydaje, że jest spoko, bo jest bardzo spoko kolor. Podoba mi się tu sporo rzeczy. Słuchajcie, tutaj jest katana. Firma Denim CO. Ona jest taka wężowa. Coś takiego. Daję ją do rzeczy fajnych. Później te rzeczy sobie policzymy. Tutaj jakaś Zara mi się przewija. No to jest taki, nie wiem, czy to jest fajne. To jest taki futrzak, o, to są takie frędzelki tutaj. Nie wiem, czy to jest fajne, daję do rzeczy takich, no, że tak powiem, średnich. Tu są spodnie, to są takie dzwony w takim kolorze czerwono-malinowym. One są nowe z metką, mi się wydaje, że fajne. Szczególnie, że teraz, wiecie, jest okres świąteczny, to na jakieś, wiecie, tam świąteczne wyjścia, do tego jakaś koszula czy coś takiego. Wydaje mi się, że fajnie to można wystylizować. Rzeczy dziecięcych jest, wam powiem, ostatnio bardzo dużo. Ale chyba wam tych dziecięcych pokazywać nie będę, chyba że się zdarzy coś firmowego. Tutaj jest taka koszula dzianinowa z Zary, ale ona ma niestety klips. Ja te klipsy w wolnych chwilach, że tak powiem, rozwalam. Jak się tam nazbiera trochę, to po prostu te klipsy rozwalam. Jeżeli macie jakiś sposób, jak te klipsy zdjąć, ja już też miałam taki magnes specjalny kupiony, jednak no to nie działa, niestety, nie działa to tak, jakbym chciała. Także jeżeli macie jakiś fajny sposób na zdjęcie tych klipsów, to dajcie znać, bo wiem, że osoby, które chodzą po second handach, może mają takie sposoby. Także dajcie znać w komentarzu. Ja tą koszulę daję do rzeczy tych mniej fajnych, ponieważ no jest z tym klipsem, tak? Także niestety tutaj trzeba troszeczkę pokombinować z nią. Tu taka tunika, tunika panterka. Mi się wydaje, że spoko. Mi się wydaje, że spoko, ale no to wiadomo, jest wszystko kwestia gustu. Ja naprawdę bardzo dużo rzeczy już <laughs> widziałam w tych pakietach. Naprawdę rzeczy są przeróżne. Myślę, że do końca tego pakietu niestety nie dam rady tutaj dotrzeć, bo trwałoby to bardzo, bardzo długo, a też nie chcę Was tutaj zanudzać. Jest tu marynarka czerwona. Tak jak mówiłam, jeżeli chodzi o takie świąteczne właśnie stylizacje, to jak najbardziej na plus. W ogóle ja tutaj robiąc filmy i polecając jakieś hurtownie, czy to nawet gdzieś tam jak napiszecie do mnie na priv, i jeżeli tam oglądacie mnie też na TikToku, to wiecie, że ja polecam pewne hurtownie. Nie ze względu na to, że nie wiem, oni mi coś za to dają, absolutnie, ja nic za to nie dostaję. I dlatego też ja nie mogę zagwarantować, że te rzeczy wszystkie będą super. To, że ja pokazuję na transmisjach rzeczy, nie wiem, jakieś takie fajne, może waszym zdaniem, to nie znaczy, że ja nie dostaję tych rzeczy też gorszych. Ja te gorsze rzeczy po prostu od razu odrzucam na bok. Ja tych rzeczy w ogóle nie pokazuję. Dlatego też proszę, żebyście pamiętali o tym, jeżeli zamawiacie jakieś pakiety, obojętnie z jakiej hurtowni, bo to się zdarzy wszędzie. Ja mogę mieć sprawdzoną hurtownię, mogę po prostu zawsze tam kupować i naprawdę ręczyć za nią, ale ja też dostaję czasem pakiety, którymi jestem rozczarowana. I to jest nieuniknione w tym biznesie, chyba że kupowalibyście naprawdę bardzo, bardzo drogi towar, no to może tam będzie tego odpadu dużo mniej. Ale powiem Wam szczerze, że no naprawdę zawsze jakiśkolwiek odpad się zdarzy. Czasami jest go bardzo mało, czasami jest go bardzo dużo, no i to po prostu jest taki ryzyk fizyk. To jest taki top. Topik, on jest taki jakby dzianinowy, fajny. Może nie na zimę, ale na jakąś tam wiosnę czy jesień będzie spoko. I daję go do rzeczy fajnych, bo można ubrać pod marynarkę na przykład. Tu jest kurtka firmy Mackenzie, ona jest chyba męska. To jest taka kurtka trochę soft shell, taka kurtka, kurtko polar, coś takiego. Także daję do rzeczy fajnych. Sukienka. Sukienka jest też fajna, ona jest taka ala sztruksowa. Ala sztruksowa z guzikiem z tyłu, guzikami na rękawach. No wydaje mi się, że jest fajna, taka elegancka. Idziemy teraz tutaj. Ale na razie ciężko. Tu jest taki fajny sweter. On jest taki z takimi bufkami. To jest prążek. Czarny kolor jest ogólnie ciężko pokazać, czy to na kamerze, czy na transmisji. Ale myślę, że tutaj coś będzie widać. Tutaj ma takie bufki. Daję go do rzeczy fajnych. Miałam dziecięcych nie pokazywać, ale tutaj jest bardzo fajna na 9-10 lat katana. Sama bym taką chciała. O, tu się coś już trafiło. To jest kurtka firmy Hollister. Tylko tutaj mi się poodpinały. Tak, tutaj jest kurtka firmy Hollister. Damska.
Fajna, to jest taka zimówka. Jest to rozmiar S. Daję ją do rzeczy fajnych. Golf, taki klasyk, mi się podoba. Vero Moda, rozmiar jest S. O, on jest taki w prążek. Coś takiego. Tu jest kolejny golf. Ja bardzo lubię golfy ostatnio. Kiedyś za nimi nie przepadałam, teraz polubiłam, bo są ciepłe. Także tutaj jest kolejny golfik i też jest moim zdaniem bardzo fajny. On tutaj może tak w ręku, jak go trzymam, to nie wygląda jakoś super, ale naprawdę, naprawdę jest spoko, więc daję go do rzeczy fajnych. Tu się trafił taki sweter, bluza świąteczny. Takie coś, ale niestety święta już ho, ho zapasem, że tak powiem. Także może na przyszły rok daję go do rzeczy tych takich średnich. O, to jest coś fajnego, co ostatnio było na transmisji. Bardzo była podobna kamizelka, firma Rising, nie wiem, czy znacie. Ona jest taka długa. Ja teraz widziałam w różnych właśnie butikach, że te kamizelki są naprawdę, naprawdę drogie. Ostatnio taką kamizelkę miałam na transmisji i bardzo dużo chętnych było, także jak najbardziej kamizelkę daję na plus. Tu jest ramoneska. Wiadomo, nie na teraz taki okres zimowy, jednak na wiosnę. Myślę, że wszyscy będą chcieli ramoneski. Najczęściej jest właśnie tak, że jak jest zima, to o ramoneskach nikt nie myśli, o takich katanach i tak dalej nikt nie myśli. A jak jest później już wiosna, to wszyscy chcą ramoneski i tak dalej, a ja znowu wtedy kupuję pakiety takie bardziej letnie. Tam jest więcej sukienek, więcej rzeczy. Na ramionczkach nie ma takiego pakietu pośredniego, takiego, wiecie, na przykład wiosna-lato. Niestety nie ma takich pakietów i ramoneski i katany są najczęściej właśnie w pakietach zimowych. Musiałabym po prostu odkładać takie ramoneski. Daję na plus jako fajna. To jest ostatnia rzecz, żeby być fair, bo w tym pakiecie przeszukałam, no tak, do prawie połowy i tutaj też chciałabym po prostu tak zrobić, żeby ta walka <laughs> była po prostu uczciwa. To jest kurtka, też taka zimowa, w kolorze takim bordo, coś takiego.
Parka. I daję ją tutaj jako rzeczy fajne. Sprawdzę, w którym pakiecie rzeczy były, więcej było tych rzeczy fajnych. Po tej stronie mamy rzeczy 10, po tej stronie mamy rzeczy 8. Tu są rzeczy może grubsze, ponieważ są tu w większości kurtki. Tutaj chyba oprócz tej dziecięcej kurtki nie było ani jednej takiej grubej. Ale też moim zdaniem, jak tutaj wyciągałam te rzeczy, ten pakiet był lepszy. Więc to jest tak naprawdę loteria, który pakiet jest lepszy, jak się po prostu trafi. To by było na tyle. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału. Nagram Wam jeszcze jakiś unboxing z pewnością. Także zapraszam do obserwowania, także zapraszam na mojego TikToka oraz Instagrama. Dajcie znać, czy wolicie takie bitwy? <laughs> Bitwy pakietów, czy wolicie po prostu unboxing najzwyklejszy na świecie, żebym pokazywała wszystko, co jest w pakiecie. Piszcie koniecznie. Także dzięki Wam bardzo i do zobaczenia. Pa, pa, hej!